A to, że moja mama nazwała cię idiotką, no bo kto ci jeszcze powie prawdę, jeśli nie najbliżsi z rodziny? Mąż stanął w obronie teściowej i usiadł do stołu, czekając na kolację. Ale gdy zobaczył, co ma na talerzu, zamarł. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Agata Pawlak przekroczyła próg mieszkania Marcina Dąbrowskiego z dziwnym uczuciem, jakby wchodziła w przestrzeń, która nie była do końca jej. Wszystko wydawało się na pozór w porządku. Czyste wnętrza, neutralne kolory, zapach kawy, ale gdzieś pod tym wszystkim czaiło się coś dusznego, jakby niechęć była niewidzialnym meblem zajmującym najwięcej miejsca. Nie musiała długo czekać na potwierdzenie swoich przeczuć. Urszula Jaworska, matka Marcina, stanęła w drzwiach kuchni z kubkiem herbaty i spojrzeniem ostrym jak nóż. Przez krótką chwilę mierzyły się wzrokiem. Dwie kobiety, których światopoglądy nigdy nie miały się zejść. A więc to ty, powiedziała Urszula, nie wyciągając ręki. Już po tobie widać, skąd jesteś. Agata nie opuściła wzroku, wyprostowała się odruchowo, jakby słowa te miały ją zgiąć w pół, ale ciało odmówiło współpracy z upokorzeniem. Jestem stamtąd, gdzie uczą pracować, odparła spokojnie. Urszula uśmiechnęła się, ale bez cienia sympatii. Praca nie zmienia człowieka. Marcin wszedł do kuchni w samą porę, by zarejestrować napięcie w powietrzu. Próbował je rozładować. Mamo, Agata jest lekarzem. Lekarzem można zostać, ale pochodzenia się nie zmienia, rzuciła Urszula, nie patrząc na syna. To nie była kłótnia, to była deklaracja. Konflikt nie eksplodował, rozlał się po ścianach, po meblach, osiadł w rogach pokoju, gotów do cichego działania. Od tamtej chwili każda wizyta Urszuli była zbyt długa, każde spojrzenie zbyt przenikliwe, każde jej milczenie zbyt wymowne. Agata wszystko widziała. Czuła każdy gest, każde zdanie, które miało pozory uprzejmości, ale pod nimi pulsowała niechęć. Postanowiła milczeć, bo wciąż wierzyła, że miłość wymaga cierpliwości, a może raczej, że jeśli nie będzie przeszkadzać, to znajdzie swoje miejsce. W pracy była zupełnie inna. Tam miała kontrolę. Tam nikt nie oceniał jej przez pryzmat nazwiska, akcentu, wspomnień o rodzinie, które wyparła z pamięci. Znowu sprawdzasz dokumentację po 3 razy? Zapytał kiedyś Edward Wójcik, jej kolega z oddziału. Agata nie spojrzała na niego. Wciąż czytała wynik tomografii pacjenta, jakby od tego zależało życie kogoś więcej niż tylko chorego z sali numer 6.
W domu lepiej nie spuszczać gardy, rzuciła, nieświadoma, jak wiele tym zdradza. Edward zmrużył oczy. Wiedział, że Agata nie mówi o dokumentacji. Znał ją już na tyle, by rozpoznać, kiedy słowa miały drugie dno. To Marcin? Zapytał ostrożnie. Nie on. Raczej to, co przy nim. Słowa zawisły w powietrzu, nieprzyjemne jak dym papierosów w zamkniętym pokoju. Edward nie drążył. Wiedział, że jeśli coś ma wypłynąć, to i tak wypłynie. Wieczorem, kiedy Agata wróciła do mieszkania, zastała Urszulę w salonie. Wpadłam tylko na chwilę. Chciałam zostawić kilka rzeczy Marcinowi, powiedziała teściowa, stojąc z torbą przy regale. Ale torba była otwarta, a w niej nie było żadnych rzeczy dla Marcina. Były za to słoiki z zupą, przyprawy, ręczniki, jakby chciała na nowo zorganizować ich kuchnię. Dziękujemy, ale mamy wszystko, powiedziała Agata, stając naprzeciw niej. Urszula spojrzała na nią jak na intruza, który ośmielił się mówić we własnym domu. Nie mówię do ciebie, odparła chłodno. Agata poczuła, jak ściska ją w żołądku. Nie z gniewu, ze zmęczenia, z codziennego wysiłku bycia nie za bardzo. Marcin wszedł do pokoju chwilę później, uśmiechnięty, z telefonem przy uchu. Mamo, super, że przyszłaś, ale następnym razem daj znać wcześniej. Urszula wzruszyła ramionami. To przecież też mój syn. Agata odwróciła się bez słowa. W kuchni, gdzie nie było nikogo, wyjęła z szafki kubek, napełniła go wodą i napiła się zachłannie. Jakby to mogło zmyć smak obecności Urszuli. Marcin wszedł za nią. Hej, co jest? Twoja matka była tutaj, przeszukiwała szafki, powiedziała bez emocji. Przestań, nie przesadzaj. Przyniosła zupę. I ręczniki, i przyprawy. I sposób na to, jak powinniśmy tu żyć. Ona się troszczy, po swojemu. Agata spojrzała na niego z niedowierzaniem. A ty się boisz powiedzieć jej, żeby nie wchodziła tutaj bez zaproszenia? To moja matka. A ja jestem twoją partnerką, albo może tylko gościem. Milczał. To milczenie bolało bardziej niż każde słowo Urszuli, bo ono było wyborem. Tydzień później Edward podszedł do niej przy automacie z kawą. Nadal gotowa na atak? Zapytał, lekko się uśmiechając. Agata wzięła łyk kawy i spojrzała mu prosto w oczy. Już nie. Teraz uczę się, gdzie boli najbardziej. Edward nie odpowiedział od razu. Widział zmianę w jej spojrzeniu.
Nie była to rezygnacja, ale coś twardszego. Jeśli kiedyś trzeba będzie podnieść tarczę, powiedz mi, powiedział cicho. Wróciła do mieszkania późnym wieczorem. Cisza w środku była zbyt pełna. Marcin siedział na kanapie, przeglądał coś w telefonie. Twoja mama dzwoniła dziś 4 razy, powiedziała od progu. Martwi się. Ona mnie sprawdza. Jakby czekała, aż się potknę. Marcin westchnął. Może przesadzasz. Może. Ale nie ty to czujesz. Usiadła naprzeciw niego. Zastanawiam się, ile jeszcze wytrzymam. Wtedy Marcin po raz pierwszy oderwał wzrok od ekranu. Jego spojrzenie było ostrożne, jakby testował grunt. To znaczy... Agata nie odpowiedziała. Nie musiała. W ciszy, która zapadła, zaczęła się rodzić decyzja, jeszcze nie ubrana w słowa, ale już obecna. A kiedy tej nocy obróciła się na bok, nie zasnęła. Słuchała oddechu Marcina i próbowała sobie przypomnieć, w którym dokładnie momencie zaczęła tracić grunt pod nogami. Marcin spał spokojnie, z twarzą częściowo zakrytą kołdrą, jakby pod nią znajdował schron przed odpowiedzialnością. Agata leżała obok, z oczami otwartymi, wpatrzona w sufit, licząc kolejne momenty ciszy, które coraz bardziej brzmiały jak odpowiedź. Nie wiedziała jeszcze, czy to już koniec, ale czuła, że to nie był środek. Z czasem zrozumiała, że ich małżeństwo to nie było dwoje ludzi. To był trójkąt z Urszulą. Jej obecność nie potrzebowała zaproszenia, drzwi, pretekstu. Była wszędzie, gdzie Marcin nie potrafił być, w jego milczeniu, jego unikach, w jego braku reakcji. Pracujesz za dużo, powiedziała Urszula pewnego popołudnia, stojąc w progu kuchni i patrząc na Agatę, jakby oceniała nie synową, lecz pracownicę, która nie dopełnia obowiązków. Ale dom wciąż wygląda tak samo. Agata odwróciła się od zlewu. Umyła już wszystkie naczynia, które nie były jej. Wzięła głęboki wdech. Tak samo, czyli jak? Zapytała, nie odrywając wzroku. Urszula wzruszyła ramionami. Jak wtedy, kiedy przyszłam pierwszy raz. Jakby nikt tutaj nie dbał. Nie było w tym pytaniu troski. Była pogarda ubrana w troskliwość. Marcin siedział w salonie, udając, że coś czyta. Agata spojrzała na niego. Nic. Ani słowa, ani jednej próby, by przeciąć ten rodzaj słownej przemocy. Jego milczenie było jak zgoda na wszystko, czego nie miał odwagi powiedzieć sam. Agata wróciła do kuchni z zamiarem nie odpowiadać. Ale coś w niej się złamało. Dba ktoś, tylko może nie tak, jak pani się podoba, powiedziała twardo. Urszula uniosła brew. Kobieta, która naprawdę dba, nie musi tego mówić. Widać to.
Odeszła, zostawiając zapach swojego perfumu i ciężar słów, których nie dało się zmyć. W pracy Agata była kimś innym. Tam nie musiała walczyć o uznanie, tam liczono się z jej opinią. W prywatnej klinice, gdzie zaczęła pracować 2 miesiące wcześniej, ludzie słuchali, kiedy mówiła. Dominik Zieliński, jeden z lekarzy zarządzających placówką, zaprosił ją pewnego dnia do swojego gabinetu. Agato, twój profesjonalizm jest bezdyskusyjny. Chcemy zaproponować ci nową pozycję, kierowniczą, powiedział, podając jej folder z opisem stanowiska. Był bezpośredni, konkretny, nie owijał w bawełnę. To, czego brakowało jej w domu, tutaj przychodziło naturalnie. Przyjęła propozycję, a potem długo trzymała ją w sobie, zanim zdecydowała się powiedzieć Marcinowi. Czekała, aż będzie lepszy moment, ale taki moment nie nadchodził, więc po prostu wyrzuciła to z siebie. Między kolacją a jego kolejnym przewijaniem wiadomości na telefonie. Dostałam awans. Będę zarządzać zespołem. Teraz nie będziesz mógł powiedzieć, że nie dokładam się do wspólnego życia. Marcin podniósł wzrok tylko na chwilę. Pieniądze to nie wszystko, mruknął. I znowu to samo. Jakby każdy jej sukces był cichym aktem agresji wobec jego ego. Zamiast radości – rezerwa. Zamiast gratulacji – mur. Gdy Urszula się o tym dowiedziała, zareagowała jeszcze ostrzej. Teraz to już pewnie myślisz, że jesteś lepsza od mojego syna, powiedziała bez wahania. Agata nie odpowiedziała. Nie dlatego, że nie miała co powiedzieć. Po prostu zrozumiała, że każda odpowiedź to jak wrzucenie drewna do ognia, który i tak płonie od dawna. Tylko Beata Michalak widziała wszystko wyraźnie. Spotkały się w małej kawiarni nieopodal szpitala. Stare przyjaciółki z czasów studiów. Beata zawsze była o krok przed emocjami. Nie dlatego, że ich nie miała, ale dlatego, że wiedziała, jak je czytać. Ty próbujesz uratować małżeństwo, w którym tylko ty płyniesz, powiedziała, opierając się łokciami o stolik. A on stoi na brzegu i patrzy, czy się nie utopisz. Agata uśmiechnęła się smutno, nie unosząc wzroku z nad filiżanki. Gdybym przestała płynąć, wszystko by poszło na dno, powiedziała cicho. Może i tak, ale przynajmniej wiedziałabyś, kto naprawdę próbował. Tego wieczoru Agata nie wróciła od razu do domu. Poszła na długi spacer bez celu. W jej głowie krążyły wszystkie rozmowy jak duchy, które nie chciały odejść. Twarz Beaty, słowa Urszuli, milczenie Marcina i jej własny głos, coraz bardziej zagubiony, coraz mniej pewny siebie.
Kiedy w końcu otworzyła drzwi mieszkania, zastała Marcina przy kuchennym blacie. Gdzie byłaś? Zapytał bez pretensji, ale z dziwnym napięciem w głosie. Z Beatą? Cały wieczór? A co, miałam obowiązek meldować się co godzinę? Marcin westchnął. Nie o to chodzi. Po prostu zaczynam mieć wrażenie, że cię tracę. Agata spojrzała na niego uważnie. Tracisz mnie, bo mnie nie trzymasz. To zdanie zawisło w powietrzu. I może w tym właśnie był problem, że od początku nie próbował jej utrzymać. Pozwolił, by Urszula zajęła każdy pusty pokój ich relacji. A teraz był zaskoczony, że w tych pokojach Agata zaczyna się dusić. Tydzień później Beata zaproponowała weekendowy wyjazd. Sama, tylko dla siebie, żeby pomyśleć, oderwać się. Agata wahała się, ale po rozmowie z Dominikiem, który zauważył jej przemęczenie i zaproponował kilka dni wolnego, podjęła decyzję. Wyjeżdżam w piątek, powiedziała Marcinowi przy kolacji. Podniósł wzrok. Gdzie? Z Beatą. Nie zapytał o więcej. W jego oczach pojawiło się coś, co przypominało ulgę albo strach. Agata nie chciała już wiedzieć, co dokładnie. Spakowała się bez słów. W torbie miała tylko najpotrzebniejsze rzeczy i jeden notes, stary, pożółkły, którego nie używała od lat. Czuła, że czas coś zapisać albo wykreślić. I kiedy wysiadła z auta Beaty przed drewnianym pensjonatem na końcu ścieżki, czuła coś nowego. Nie była to ulga, to było zawieszenie. I dopiero wtedy zrozumiała, że nie wszystko, co budujemy, da się uratować. Niektóre rzeczy trzeba zostawić albo pozwolić im się rozpaść. Agata obudziła się w pustym łóżku. Przez chwilę patrzyła w sufit, jakby próbowała tam znaleźć odpowiedź, dlaczego właściwie wciąż tu była. Cisza w mieszkaniu nie była spokojna. Była jak echo wycofania. Marcin zniknął z ich łóżka już dawno. Najpierw na kilka nocy, potem na stałe. Sofa w salonie stała się jego schronieniem, a w końcu tronem. Gdy stracił pracę, nic nie powiedział od razu. Po prostu przestał wychodzić. Zaczął siedzieć godzinami z laptopem na kolanach, udając, że szuka ofert. Ale Agata wiedziała, że tam nic nie było. Widziała, jak ekran odbija tylko główne strony serwisów informacyjnych i puste okienka czatów, w których nikt do niego nie pisał. Urszula oczywiście pojawiła się jeszcze tego samego dnia, jakby wyczuła jego porażkę z drugiego końca miasta. Weszła bez zaproszenia, jak zwykle, niosąc ciasto i współczucie ubrana w oburzenie.
Mój syn jest w kryzysie, oznajmiła z przekonaniem, siadając przy nim jak przy chorym dziecku. Teraz nie jest moment, by czegoś od niego wymagać. Agata słuchała z kuchni, z rękami zanurzonymi w zlewie pełnym naczyń. Kiedyś by zareagowała, dziś już tylko rejestrowała. Marcin milczał, przyjmując troskę matki jak opatrunek na ranę, której nie zamierzał sam opatrzyć. Jego porażka zaczęła go definiować, ale jeszcze bardziej zaczął nią usprawiedliwiać wszystko. Każde milczenie, każdy chłód, każdą bierną obecność. Agata wracała codziennie ze szpitala zmęczona do granic wytrzymałości. Pandemia przeciągnęła szpitalną codzienność jak strunę, napiętą, kruchą, gotową pęknąć. Dyżury się wydłużały, a ciała pacjentów stawały się cięższe nie tylko fizycznie. Kiedy pojawiły się pierwsze objawy, zignorowała je. Do czasu, aż nie zemdlała na oddziale. Trafiła do izolatki. Wynik testu nie pozostawiał złudzeń. COVID. Leżała sama, osłabiona, z telefonem na piersi, kiedy zadzwoniła Urszula. Ty naprawdę myślisz tylko o sobie, powiedziała jej zimnym tonem, zanim Agata zdążyła powiedzieć halo. A jeśli Marcin się zaraził, co wtedy? Agata zamknęła oczy. Miała wrażenie, że coś w niej pękło, ale nie głośno, nie dramatycznie. To było jakby cienka nić, która długo była napinana, w końcu cicho się zerwała. Nigdy nie zapytała się pani, jak ja się czuję, odpowiedziała spokojnie. Ani razu, bo ktoś w tym domu musi być silny, odparła Urszula z takim przekonaniem, jakby to była cnota, nie kara. Agata odetchnęła głęboko, powoli. Silna nie znaczy niewidzialna. Sygnał w słuchawce wskazał, że Urszula rozłączyła się bez słowa. Kilka minut później zadzwonił Marcin, nie odebrała. Ale wieczorem pojawił się w szpitalu, nielegalnie, przez tylne wejście, wykorzystując znajomości. Wszedł do sali z twarzą czerwoną od złości. Obraziłaś moją matkę, rzucił, nie pytając, jak się czuje. Mówiła, że ją upokorzyłaś. Agata uniosła głowę z poduszki, z trudem, bo każdy ruch bolał. Ona mnie nazywa bezużyteczną od lat. Ja tylko w końcu powiedziałam prawdę. Marcin zamilkł na chwilę. Patrzył na nią, jakby nie poznawał. W jego oczach pojawiło się coś dziwnego. Nie gniew, nie smutek, coś zimniejszego.
Zmieniłaś się, powiedział cicho. Nie jesteś już tą samą kobietą, którą poślubiłem. Agata odwróciła wzrok. Może nigdy mnie nie znałeś? Przez chwilę był tylko szum aparatury i jego krok, kiedy się zbliżył. Może rozwód byłby najlepszym rozwiązaniem. Powiedział to z wyrachowaną ostrożnością, jak ktoś, kto rzuca granat i patrzy, czy wybuchnie. Ale nie wybuchła. Agata tylko patrzyła w sufit. Czuła gorączkę, ból w klatce piersiowej, ale tamten ból emocjonalny był znacznie głębszy. Spodziewałeś się, że będę błagać? Zapytała cicho. Marcin nie odpowiedział. Zabrał kurtkę i wyszedł, nie oglądając się za siebie. Kiedy drzwi się zamknęły, Agata nie płakała. Nie miała na to siły, ale w ciszy tego szpitalnego pokoju wydarzyło się coś ważnego. Coś się skończyło. Bez dramatów, bez krzyków, bez łez. Po prostu się skończyło. Po kilku dniach została wypisana. Wróciła do pustego mieszkania. Marcin się nie odzywał. Jego rzeczy były, ale jego nie było. Odebrała jedną wiadomość od Beaty. Cokolwiek zdecydujesz, jestem po twojej stronie. Spojrzała na telefon i po raz pierwszy od dawna poczuła coś, co przypominało spokój. Nie radość, nie nadzieję, ale spokój wynikający z jasności. Urszula nie zadzwoniła, Marcin też nie. I wtedy Agata zaczęła układać plan. Nie impuls, nie zemsta. Plan, który dojrzewał w niej od miesięcy, bo wiedziała już, że nic nie wróci do tego, czym było, ale miała jeszcze coś, czego nie odebrali jej ani Urszula, ani Marcin, siebie. Marcin wyszedł wtedy z poczuciem przewagi. Uważał, że wystarczy rzucić słowo rozwód, by ją przestraszyć, przywołać do porządku, może nawet złamać. Spodziewał się łez, protestów, może błagania, ale kiedy wrócił po 2 dniach z twarzą opanowaną, gotów do rozmowy dorosłych ludzi, zastał tylko ciszę. Mieszkanie było puste, bez kartki, bez wiadomości, bez cienia jej zapachu, bez dźwięku kroków. Wszystko, co Agata wnosiła do tego miejsca, zostało zabrane, jakby nigdy tu nie istniała. Nawet kubek, z którego zawsze piła herbatę, zniknął. Chodził po pokojach jak zagubione dziecko, nie rozumiejąc, że nie chodziło o chwilowy kaprys. Myślał, że wygrał. Tymczasem przegrał coś, czego nawet nie potrafił nazwać. Przegrał ją. Agata w tym czasie była daleko, fizycznie i emocjonalnie. Pomogła jej Beata, nie pytając o nic, po prostu będąc. Znalazła dla niej pokój u wspólnego znajomego, Mateusza Woźniaka, spokojnego, małomównego fotografa, który wiedział, że czasem obecność znaczy więcej niż słowa.
Agata spała u niego przez kilka nocy. Pierwszej nocy obudziła się zlana potem, z sercem bijącym jak młot. Ale nie z powodu strachu, z powodu wolności. Stella Borowska, znajoma Urszuli z klubu sąsiedzkiego, powiedziała później do niej z cieniem goryczy: ona nawet nie błagała, po prostu wyszła, bez słowa. Urszula przyjęła to z kamienną twarzą, ale jej dłoń zadrżała. Po raz pierwszy zrozumiała, że jej kontrola się skończyła, że Agata nigdy nie była do końca ich i że teraz nie została nawet cząstka. Rozwód był błyskawiczny. Agata nie chciała niczego, ani mieszkania, ani pieniędzy, ani wyjaśnień. Marcin podpisał dokumenty jak człowiek, który nie rozumie, że stracił coś nieodwracalnego. Nie było kłótni, nie było spektaklu, nie było też tęsknoty. Pewnego wieczoru Agata usiadła w nowym mieszkaniu, małym, przytulnym, wynajmowanym na własne nazwisko, i otworzyła notatnik. Spojrzała na liczby, na nowy budżet. Zrobiła kalkulację. Pierwszy raz od miesięcy nie musiała nikogo utrzymywać. Pierwszy raz wszystko należało do niej. I wtedy, w tej zwykłej chwili, dotarło do niej coś głębokiego, niepodważalnego. Ja nic nie straciłam, powiedziała cicho z uśmiechem. Ja siebie odzyskałam. W szpitalu Edward Wójcik zauważył zmianę natychmiast. Jej ruchy były inne, jej głos nie drżał. Była w niej jakaś cisza, ale tym razem spokojna, ugruntowana. Wyglądasz cała, powiedział, podając jej dokumentację pacjenta. Agata spojrzała na niego i kiwnęła głową. Po raz pierwszy. Nie musiała nic dodawać. Edward uśmiechnął się lekko. Wiedział, co to znaczy. Ta cisza po burzy, w której człowiek w końcu słyszy własny oddech. Tymczasem Marcin został z Urszulą. Dwoje ludzi w pustym mieszkaniu, które miało być domem, ale nigdy nim nie było. Ona kontrolowała, on milczał. Układ idealny. Tyle, że bez miłości, bez obecności, bez życia. Matka i syn uwięzieni w rytuale codzienności, której nikt już nie chciał. Marcin nie wiedział, co czuje. Był zbyt zajęty tym, czego nie miał, żeby zobaczyć, co stracił. A Agata? Agata Pawlak nie miała już potrzeby się tłumaczyć. Nie potrzebowała zgody, nie szukała potwierdzenia, nie chciała już miłości, która ją zmniejsza. Wyszła z niej cała, bo zrozumiała coś, czego nikt jej wcześniej nie powiedział. Miłość nie wymaga uległości, a zostanie to też wybór. A czasem najlepszym wyborem jest odejście. I wtedy, siedząc przy biurku, otworzyła laptop. Wpisała hasło, spojrzała na pustą stronę nowego dokumentu. Zaczęła pisać. Nie o bólu, nie o przeszłości, o tym, co dalej.